Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie porozmawiamy o przeziębieniu u psów. Omówimy najczęstsze objawy, takie jak kaszel, kichanie, gorączka i brak apetytu. Powiemy również, jak leczyć przeziębienie u psa w domu, a kiedy konieczna jest wizyta u weterynarza. Zapraszam do oglądania. Przeziębienie u psów, podobnie jak u ludzi, jest najczęściej wywoływane przez wirusy. Najczęstsze z nich to adenowirus, odpowiedzialny za kaszel kennelowy, który jest wysoce zaraźliwy i może powodować poważne problemy u szczeniat i psów z osłabionym układem odpornościowym. Herpes virus może powodować zapalenie tchawicy i oskrzeli, a także zapalenie spojówek i nosa. Parainfluenza wirus często występuje razem z innymi wirusami, nasilając objawy przeziębienia. Reovirus może powodować biegunkę, wymioty i zapalenie płuc. Rzadziej przeziębienie u psów może być wywołane przez bakterie, takie jak Bordetella bronchiseptica lub Mycoplasma cynos. Tak, przeziębienie u psów jest wysoce zaraźliwe i może rozprzestrzeniać się poprzez bezpośredni kontakt z chorym zwierzęciem, a także poprzez kontakt z zanieczyszczonymi przedmiotami, takimi jak miski, zabawki czy legowisko. Wirusy mogą przetrwać w środowisku przez kilka godzin, a nawet dni. Na szczęście większość wirusów wywołujących przeziębienie u psów nie jest groźna dla ludzi. Jednakże niektóre szczepy wirusa grypy mogą przenosić się z psów na ludzi, szczególnie osoby z osłabionym układem odpornościowym. Objawy przeziębienia u psów są bardzo podobne do objawów przeziębienia u ludzi. Należą do nich kaszel, może być suchy lub mokry, a czasem może prowadzić do wymiotów. Kichanie, częste i intensywne kichanie. Wyciek z nosa, może być wodnisty, służowy lub ropny. Zapalenie spojówek, zaczerwienione i łzawiące oczy. Ospałość. Pies może być mniej aktywny i mniej zainteresowany zabawa. Utrata apetytu. Pies może jeść mniej lub wcale. Gorączka. Temperatura ciała psa może być lekko podwyższona. Jeśli zauważysz u swojego psa którykolwiek z powyższych objawów, ważne jest, aby skontaktować się z lekarzem weterynarii. Weterynarz zbada psa i ustali przyczynę objawów, a także zaleci odpowiednie leczenie. Leczenie przeziębienia u psów zazwyczaj polega na łagodzeniu objawów.
Weterynarz może przepisać leki przeciwkaszłowe, przeciwzapalne lub przeciwbólowe. W przypadku infekcji bakteryjnej może być konieczne zastosowanie antybiotyków. Ważne jest, aby zapewnić psu dużo odpoczynku i świeżego powietrza. Należy również podawać psu dużo płynów, aby zapobiec odwodnieniu. W przypadku utraty apetytu można spróbować podawać psu małe porcje ulubionego jedzenia. W większości przypadków przeziębienie u psów ustępuje samoistnie w ciągu kilku dni do tygodnia. Jednakże, w przypadku szczeniat, psów starszych lub psów z osłabionym układem odpornościowym, przeziębienie może być bardziej poważne i wymagać dłuższego leczenia. Najlepszym sposobem zapobiegania przeziębieniu u psów jest unikanie kontaktu z chorymi zwierzętami. Należy również regularnie szczepić psa przeciwko chorobom zakaźnym, takim jak kaszel kennelowy. Dodatkowo, ważne jest, aby dbać o dobrą kondycję psa poprzez zapewnienie mu odpowiedniej diety, regularnych ćwiczeń i wystarczającej ilości snu. Pamiętaj, że wczesne rozpoznanie i leczenie przeziębienia u psów jest kluczowe dla szybkiego powrotu do zdrowia. Jeśli zauważysz u swojego psa jakiekolwiek objawy przeziębienia, skontaktuj się z lekarzem weterynarii. Wiele osób myli nosówkę z przeziębieniem u psów, ale to dwie zupełnie różne choroby. Nosówka jest poważna, wysoce zaraźliwa choroba wirusowa, która może być śmiertelna dla szczeniat. Przeziębienie u psów jest łagodniejsza choroba, która zwykle ustępuje samoistnie w ciągu kilku dni. Objawy nosówki: wysoka gorączka, kaszel, wydzielina z nosa i oczu, biegunka, wymioty, drgawki, paraliż. Objawy przeziębienia: kichanie, kaszel, wydzielina z nosa, łzawiące oczy, apatia, brak apetytu. Większość przypadków przeziębienia u psów ustępuje samoistnie w ciągu kilku dni. Możesz jednak pomóc swojemu psu poczuć się lepiej, zapewniając mu dużo odpoczynku, świeżej wody i zdrowej karmy. Możesz również użyć nawilżacza powietrza, aby złagodzić kaszel i kichanie. Jeśli objawy twojego psa są nasilone lub nie ustępują po kilku dniach, skonsultuj się z weterynarzem. W większości przypadków leki na przeziębienie dla psów nie są konieczne. Jeśli jednak objawy twojego psa są nasilone, weterynarz może przepisać antybiotyki lub leki przeciwzapalne.
Większość przypadków przeziębienia u psów ustępuje w ciągu 7 do 10 dni. Jednak niektóre psy mogą chorować dłużej, zwłaszcza jeśli mają osłabiony układ odpornościowy. Jeśli twój pies ma którykolwiek z następujących objawów, skonsultuj się z weterynarzem: wysoka gorączka, trudności w oddychaniu, kaszel z krwią, wymioty, biegunka, apatia, brak apetytu, drgawki, paraliż. Przeziębienie u psów jest łagodniejsza choroba niż nosówka, ale nadal ważne jest, aby zapewnić swojemu psu odpowiednia opiekę. Jeśli objawy twojego psa są nasilone lub nie ustępują po kilku dniach, skonsultuj się z weterynarzem.